Kiedyś też myślałem, że te dwa słowa brzmią dokładnie tak samo. Jeśli ty też tak myślisz lub nie wiesz, jaka dokładnie jest między nimi różnica, ten filmik jest właśnie dla ciebie. Spakowałem kilka lat mojego doświadczenia w to jedno wideo, abyś w końcu przestał mylić te dwa kluczowe w amerykańskim angielskim dźwięki i nauczył się je wymawiać poprawnie. Nie jest to żadna czarna magia. Wystarczy jedynie dobry nauczyciel. Nazywam się Daniel, uczę angielskiego i amerykańskiego akcentu od dziesięciu lat. Mam nadzieję, że jesteś gotowy na absolutny przełom w Twoim rozwoju językowym i jeśli tak, to zaczynamy. Zacznijmy od tego prostszego słowa. Pull. Występują tu dwa problematyczne i zupełnie nowe dla Ciebie dźwięki, bo nie istnieją one w języku polskim. Dark L i E. Zacznijmy od dźwięku samogłoskowego E. W angielskim są dwa rodzaje dźwięków samogłoskowych. Tense, czyli takie, które wymagają zaangażowania naszych ust i mięśni twarzy, i relaxed, przy których nasze usta i mięśnie twarzy nie będą robić w zasadzie nic. W słowie pull mamy dźwięk O, który należy do tej drugiej grupy. Kiedy go wypowiadam, moje usta nie robią w zasadzie nic. Wyobraźcie sobie, że chcecie powiedzieć nasze polskie U, ale nie możecie ruszać ustami. Jedynie trochę je rozchylacie, aby wypuścić powietrze. Spróbujcie sami. O! Świetnie. Chyba nie było to takie trudne. Warto wspomnieć, że ten sam zrelaksowany dźwięk samogłoskowy pojawi się w innych, bardzo popularnych słowach, takich jak book, good czy look. A co z tym dźwiękiem na końcu? Prawdopodobnie nie wiedziałeś, że w angielskim występują dwa rodzaje L. Light L to bardziej podobne do dźwięku L, który mamy w polskim. Pojawi się ono w słowach takich jak like, love czy lack. I dark L, które nie występuje w języku polskim i pojawi się w słowach takich jak pull, ball czy fall. Zatem jak wyczarować ten dźwięk? Wyobraź sobie, że na końcu tych słów jest nasza polska litera Ł. Zastanów się, co robisz z ustami, gdy wymawiasz dźwięk Ł. Musisz zrobić dzióbek. Ł. Ł. Dark L to nic innego jak nasze polskie ły, ale bez robienia dzióbka. O. O. Spróbuj powtórzyć sam. I teraz całe słowo. Najpierw wymówię je nieco wolniej i przeciągnę te dwa dźwięki. Paul.
Po. Jako że w praktyce dźwięk samogłoskowy U jest raczej krótki, bardziej naturalnie będzie, gdy powiemy po. Po. Bardzo szybko. Powtarzaj zdania za mną. He had to pull the door hard because it was stuck. She pulled the heavy suitcase up the stairs. Don't pull the cat's tail. It might scratch you. Potrenujmy jeszcze z innymi słowami, które również będą miały w sobie te dwa dźwięki. For. For. Do. Do. Ball. Ball. Score. Score. Posłuchajmy jeszcze kilku native speakerów wypowiadających te dwa dźwięki razem.
I love my vintage juicer. My kids especially love using that juicer because you just get to pull on that handle and see all the juice come out.
The federal government website is showing the resources that we pull together, and the
But I see cynicism for what it is, a psychological quicksand that will pull me in deeper the more I move through it.
Aby utrwalić nową wiedzę, dobrze byłoby, gdybyś zatrzymał teraz wideo i potrenował. Nie zapomnij również zasubskrybować tego kanału i zostawić łapki w górę, jeśli podoba Ci się mój content. Przejdźmy teraz do słowa pool. Różnica między pull a pool tkwi w samogłosce. Jak wcześniej wspomniałem, mamy dwa rodzaje samogłosek. Tense i relaxed. Samogłoska U występująca w słowie pool jest tym pierwszym rodzajem, bo aby ją poprawnie wymówić, nasze usta powinny się trochę napracować. U. U. W przeciwieństwie do poprzedniego dźwięku, tutaj dobrze jest zrobić dzióbek i trochę wydłużyć ten dźwięk. Warto wspomnieć, że długi dźwięk U wystąpi również w słowach takich jak food, boot czy moon. Poza samą długością samogłoski, w amerykańskim pojawią się również dodatkowe sylaby. Wyobraźcie sobie, że słowo pool ma trzy sylaby. P, W, O. W ten sposób odpowiednio wydłużycie sylabę i będzie to brzmiało poprawnie dla amerykańskiego ucha. Pamiętajcie, że na końcu ponownie użyjemy naszego dark L. P, W, O. I teraz w bardziej naturalnym tempie. Pool. Pool. Powtarzaj za mną. The children spend the whole afternoon playing in the pool. She goes to the pool every morning to swim laps.
We built a pool in our backyard last summer. Ta sama zasada co w słowie pool będzie obowiązywała również w słowach takich jak school, cool, fool czy tool. A teraz posłuchajmy native speakerów.
It was the meeting place for the town, except the Oak Park pool, though it was funded by all of Montgomery's citizens.
I went over to her house, and um, she lived in this neighborhood that had sort of like, it had like a neighborhood pool. And we used to sit at this neighborhood pool, and I would open the trunk of my car.
My fourteen-year-old self created the perfect little mainstream family, complete with a huge mansion and enormous swimming pool.
Teraz czas na mały test. Twoim zadaniem będzie zgadnięcie, które słowo wymawiam. Te z długim U czy krótkim O. Po. Po. Które to słowo? Jak myślisz? Oczywiście, że krótkie O. Po. A teraz fool. Fool. Jak myślisz? Długie czy krótkie? Oczywiście, że długie. Fool. I na koniec jeszcze mała ciekawostka. Jest jedno wyjątkowe słowo, którego pisownia sugeruje wymowę przypominającą słowo pool, a jednak wymawia się je z tym samym dźwiękiem co słowo po. Tym wyjątkowym słowem jest wool, czyli bawełna. Powtarzaj za mną. That day she wore a beautiful wool sweater. I posłuchajmy jeszcze native speakerów.
They learn to, to knit with real wool yarn and natural materials.
Um, one writer, uh, Hugh Howey, experimented with short stories on Amazon by releasing one very short story called Wool.
To już wszystko na dziś. Jeśli Ci się podobało i chciałbyś więcej takiego kontentu, pamiętaj, żeby zasubskrybować ten kanał i zostawić łapkę w górę. Dzięki za oglądanie i widzimy się wkrótce. Cześć!